Mm, no nie wiem, jak to można powiedzieć. A tak. I to będzie bardziej epickie niż w ogóle. Spadamy z któregoś tam piętra na dół. Czy jest coś bardziej epickiego? I teraz coś nam się tu przyda. A mamy rozwalić te. Zaraz wrócę. Yy, dobra, jeszcze jestem. Mm. Coś wam powiem. Atakujcie te... Kurde, dlaczego nic się nie dzieje? Ostatnio dostałem ten. Mm. A, chyba droid od droida. Czy tam... Ej, wait, wait! O, działa, działa, działa. Trzeba walić to... Mm, wyrzucać te super droidy. Wtedy dostaniemy punkty. Tak. Zgadza się. Trzeba ich dziesięć rozwalić. I dostaniemy wtedy coś fajnego. Dobra, każdy już chyba wie co. Genialne. Rzut! Osiem. A, straciłem! Nie, ty, tam, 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 tam. Uuu! Sapole! Dobra. Mm, dobra, i chyba teraz do niej się przybliżyć. Tak. Aaaa! Wait, czekaj, czekaj, nie jestem gotów. Gotów nie jestem! Ty babo jedna. O, dzięki, bo. Ale fajnie, tu możemy się unosić, patrzcie. Uhuhu! Nie możemy spaść. A dobra, możemy. Ej, czy on właśnie siebie rozwalił? O tak z góry! Wow. Nie ucierpiała i ręka spadła. Yy... Kurde, która godzina? dwunasta. Kurde. Długo to będzie trwało. A to nagle się okaże, że całą kampanię przejdę w jednym, jeden dzień. Nie no, całą nie. Yy, chyba zrobię jeszcze jedną misję, tak mi się zdaje.
Yy, albo wam pokażę yy, tą komnatę. Yy, tylko yy, że za chwilę, bo robi się głodny. Tak, znowu będzie kolejna przerwa. Genialne. Brawo dla mnie, brawo! Dziękuję. Yy, o, opcja zmiany systemu jest teraz dostępna. Yy, pokażę wam jeszcze yy, fajny, epicki yy, wygląd, jak zmieniamy ten. Ale zaraz wrócę, bo robi się... Ja nie żar... Yy, a nie żartuję, naprawdę robi się głodny. No to yy, zaraz wrócę. Yy, witam po krótkiej przerwie. Tak, zjadłem już coś, mm, jestem nasycony. I pokażę wam epicki zmian systemu. Yy, akurat znajdujemy się na Christophsis. I możemy wybrać Geonosis albo Księżyc Russian. Nie, Russian, Russian, yy, dziwny ten nazw. Yy, przenieśmy się na Geonosis. Proszę, zbliżamy się. Żebyście łatwiej, lepiej widzieli. Podnosimy się. Ja cały czas myślałem, że ten... Mm, że coś się dzieje. Że podnosimy się i nie opuścimy się. Dla mnie to było trochę porąbane. E, dobra, a więc jesteśmy na Geonosis. Naprawimy. I możemy się przenieść. Winda, jak to dobre. Dobra rzecz. O, wysuwa się. E, tak, jesteśmy na mostku. Nie, what? Pff, e. Jesteśmy w środku statku. A tego to nie miałem u siebie. Fuck! Fuck you. Co to ma być? E, jesteście świadkami czegoś, co no, ja nie miałem. E, a więc tu, tam potrzebujemy trzy na sześć. Podpowiem wam, że tam jest hangar. O, w tamtą stronę. E, tutaj jest przejście do więźniów. E, będziemy mogli nawet ich kupić. Ale będzie problem, bo tutaj mogą wejść tylko y, złe postacie. A mm, będziemy mogli później kupić, tylko będzie taki problem, że wszyscy będą nas atakować. A więc lepiej wziąć takich dobrych.
<laughs> Genialne. A więc tutaj coś to chyba będziemy mieli, skoro... Ale tu trzeba mieć całą ilość złotych klocków. To <laughs> będzie trudne. I możemy wziąć jakiś pojazd. Weźmy motocykl. Yahoo! Kurde, nie wchodzisz mi w, w drogę. I teraz zamieńmy się z klonami. Żołnierz klon. Ej, wait, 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 wait. Ten i... Ten. Commander Cody i Kapitan Rex. Jeśli za mocno słyszycie klawiaturę albo myszkę, to dlatego, że są nowe i... A. Normalnie to moje są strasznie głośne. Dobra, muszę skorzystać. Nie wiem, co tu będzie. Ludzie, Rex stracę. Ja pitol! Dobra, jesteście świadkami kilku nowych rzeczy, których nawet ja jeszcze na swojej save nie odkryłem. Tajemnica jakaś. A co tu będzie? Złoty klocek, złoty klocek, złoty klocek! Nic? Ja pitole. Rex, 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 proszę, znajdę Rexa. Rex, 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 Rex. Rex! A więc to będzie taki odcinek y, poza planem, czyli poza misjami. Prowadzę was trochę po statku. Rexa! Pozwiedzimy. I tam będziemy mogli później wejść. Tylko będziemy musieli najpierw uruchomić przejście do hangaru. I proszę, co ja lubię robić? Atakować innych! A tutaj będzie, możemy sobie pozdobywać trochę kasy, strzelając do różnych rzeczy.
Trzeba tu troszkę pozdobywać. E, dobra, pozdobywaliśmy trochę pieniędzy. Hmm. Trzy, cztery, pięć i... Szybka budowa. Kurde, nie mam tyle kasy. E, dobra. A wiecie co? To jeszcze nie będzie koniec. Nie, nie. E, zrobię cięcie, dotrę do miejsca e, misji i zrobimy kolejne. Co wy na to? Pewnie kilka osób się zgadza, no to yy, do zobaczenia, do zobaczenia za chwilę. Mm, dobrze, jeszcze tutaj chcę wam pokazać coś. Tutaj za tym przejściem znajduje się złoty klocek. Ale on jest strasznie drogi. Tam jest dziesięć tysięcy albo sześć tysięcy. O kurde, to było takie epickie, że po prostu nie wiem. Dobra, koniec tego. No co, nie mogę do niego trafić. Hip hip hura. E, a więc jak możecie zaobserwować, y, gram już y, jeden dzień, y, y, gramy już godzinę i osiemnaście minut. I dwadzieścia dwie sekundy. dwadzieścia i kilka y, sekund. Mm, przed chwilą mama przyszła. Ja nie zrobiłem stopa. Nie tym razem. Y, I fajnie podała mi zupę. Mniam. Mm. To zrobię znowu krótką przerwę. <laughs> Kurde, nie wiem co... Ten... Yy... O, co tu mamy? Zasadzka. Rugusa. A, to ta misja. Mhm. No to chyba tą misję zrobię. Yy. Tak, zrobię. No i zaczynamy. Tryb fabularny. A tej Ventress. Muszę się trochę rozciągnąć.
I zaczynamy. I to jest korweta. I w tej misji mamy Jodę! Nareszcie! Po trzech misjach. <laughs> Nie, czterech. Mm, trzeba... Y, pakt sojuszu. Pokazuje siłę swoją. A on taką małą. I oto nasz oddział. Ha, nie zabierzecie mnie. Nie zabierzecie! I to jest super klon. Ma takie zajebiste działko, że po prostu boki. Mhm. Ja myślałem, że będzie jakiś wybuch. No przynajmniej jakaś blokada. O kurde, nie! Ja nie chcę zniszczyć. Ja nie chcę zniszczyć. A może... Ej, a może coś z tego będzie? Tak, dobrze, że zniszczyłem. Teraz dam sobie do tego. Budujemy szybko. I kabum! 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 Tak, z bazuki!